Hello my friends, witajcie przyjaciele. Tutaj mam na sprzedaż dwie parki dobrane. Wnuczka Ramzesa. Do niej partnera wybrałem inbreda na sztam samicę, stampara. Wnuk Ramzesa na inbreda na stampara. Samiczka. Teraz wam je przedstawię. Ta parka możecie sobie nabyć. Więcej informacji na telefon 0049 1511 290 15 11. These two pairs you can order and we ship. Inbred Stampara, inbred on Stamper, grandchild of famous Ramses and grandchild hen from famous Ramses. Tutaj mamy pierwszą parę. Inbred Stampara, samiczka z wnukiem Ramzesa. The first pair, inbred on Stamper with the grandchild from Ramses, pair number 1. And here's the pair number 2, inbred on Stamper with grandchild from Ramses. Tu para numer 2, inbred na Stampara z wnuczką Ramzesa.
976. 976.
Samiczka, wnuczka Ramzesa.
Są to gołębie całe już przepierzone, gotowe do rozpłodu. Z naszą adresówką. With address ring.
Grandchild from the famous Ramses. Ramses is a super breeder from Europe and his children, grandchildren and grand-grandchildren are best champion around the world.
Następny inbred sztampary, samiec. Numer 942.
Jest to samiec inbredowany na sławną sztamparę, brat razy siostra, to znaczy dzieci sztampary parowane między sobą. Najmocniejszy inbred sztampary. Sztampara dała przez 6 lat najlepsze gołębie w oddziale, każdego roku najlepszy lotnik po sztamparze. Sztampara to jest nasza podstawowa para, basic pair. Sztampara samiczka, jego babcia tutaj to jest matką od sławnego Ramzesa. 109 sparowany ze sztampsamicą niebieską białolotką wyszedł Ramzes. To jest jedna rodzina. Sztampara i Ramzes to jedna rodzina.
Przepiękne gołąbki. I bardzo wartościowe. Very high quality of racing pigeon in Europe by Kulbacki. Over 6 years best champion from his bloodlines. Stamper. Every year best in club.
Stampara wychodzi ze starego szczepu Van Roy. Są to silne gołębie, mocne na średnie i daleko dystanse. Tutaj mamy samiczkę, ona tak samo pochodzi brat razy siostra sztampara, to znaczy dzieci sztampary kojarzone między sobą. Numer od niej jest 670. Jest to roczna samiczka, gotowa do rozpłodu, cała przepierzona. Ona tak samo wygląda też, jak jej babcia, sztamsamica. Jak wiecie, sztamsamica poparowano ze 109, wyszedł Ramses. Ten ciemny samczyk obok niej i ona to z jednej rodziny. Imbredowane na sławne gołębie ze sztampary. Idealne gołębie na krzyżówka z innymi rasami. Tutaj mamy samca, wnuka Ramzesa.
Numer 901 26. 901 26. Jeżeli jesteś zainteresowany tymi parkami, zadzwoń na mój telefon 0049 15 11 290 15 11. To dla tych, co już chcą mieć super gotowe pary do rozpłodu. This is for this brother who want have super pairs for breeding. Choice from me.
Tutaj mamy dwa wnuki Ramzesa, a tutaj imbredy po sztamparze.
Diese Pärchen könnt ihr euch bestellen. Das ist Paar Nummer 1, das ist Paar Nummer 2. Das gleiche Blut, nur spiegelverkehrt gepaart. Hier ist ein Enkel aus dem Ramses.
Hier haben wir ein Inzuchtprodukt auf dem Stamper, Bruder mit Schwester, ein Vogel und ein Weibchen. Und hier haben wir zwei Enkel aus dem berühmten Ramses.
Wenn ihr etwas Wertvolles haben möchtet, bestellt euch die Tauben und ruft mich einfach an.
Inbred sztampara, samiczka z wnukiem Ramzesa.